Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie ponownie na dwóch kanałach. Na kanale Reset Resetu i na kanale Kontrola Umysłu Ewa Pawela. Proszę Państwa, zwracam się dzisiaj do mojej szerokiej publiczności, do publiczności, która towarzyszy mi już od jakiegoś czasu w najważniejszych społecznie i patriotycznie sprawach. A to dlatego, że dzisiaj zaprosiłam do programu profesora Ryszarda Zajączkowskiego, który opowie Państwu o piątej już edycji piątego Kongresu Środowisk Niezależnych, Środowisk Wolnościowych. Panie profesorze, witam serdecznie i bardzo dziękuję, że przyjął Pan zaproszenie do mojego programu.
Witam panią redaktor i witam państwa.
Panie profesorze, myślę, że sporo z moich widzów zna Pana z dorobku akademickiego, z dorobku naukowego, ale dzisiaj będziemy poruszać raczej tematy społeczne, po prostu dlatego, że taka jest potrzeba chwili. Proszę Państwa, ja tylko pokazuję książkę, którą zostałam obdarowana przed trzema laty przez pana profesora. Książkę znakomitą pod tytułem Globalna zmiana, co musimy obronić i jak działać. Ja Państwu już pokazuję okładki tej książki w mojej prezentacji. Panie profesorze, czy widać, czy widać prezentację na ekranie?
Tak,
Więc proszę Państwa, tutaj już okładka globalnej zmiany. Znakomita, znakomita książka, która później, chyba w rok później, prawda, czy w dwa lata później, ukazała się we francuskim tłumaczeniu
tak, tak. W Paryżu jedno z wydawnictw wydało tę książkę.
w Paryżu. Proszę Państwa, i to się bardzo dobrze uzasadnia, po prostu dlatego, że zarówno Francja, jak i Polska zostały przed pięcioma laty wybudzone ze snu, wytrącone z wyścigu szczurów, właśnie poprzez to, co pan profesor tutaj opisuje. To znaczy poprzez pandemię i przede wszystkim poprzez ogłoszenie przez Klausa Schwaba tak zwanego Wielkiego Resetu. Panie profesorze, nie wiem, czy pan się ze mną zgodzi, ale jak patrzę wstecz na te pięć minionych lat, to w zasadzie się zastanawiam, czy myśmy nie powinni byli albo nie powinni, nie powinni byśmy wznieść Klausowi Schwabowi <coughs> pomnika. Za to właśnie, że no w tak, w tak brutalny sposób no, przebudził nas do wspólnych działań, przebudził nas do indywidualnego wzrostu, do rozbudowywania poczucia naszej suwerenności, zarówno jednostkowej, jak i wspólnotowej. I naprawdę jak rozglądam się wokół po polskiej scenie wolnościowej, alternatywnej, no to się nie mogę nadziwić, ilu świadomych polskich obywateli w tej chwili mamy. A pan postanowił ich wszystkich zwołać we wrześniu do Lublina. Przepraszam Państwa bardzo. Proszę nam o tym opowiedzieć coś więcej.
Proszę Państwa, piąty Kongres Środowisk Wolnościowych, a więc już po raz piąty spotykamy się w Lublinie, żeby rozmawiać o sprawach, które interesują ludzi wolnych, takich, którzy chcą być wolni. Bardzo się cieszę, że takie środowisko wciąż rośnie. Pięć lat temu, kiedy zorganizowałem pierwsze takie wydarzenie, to byłem zaskoczony tym, jak dużo osób przyszło. Mimo że przecież możliwości informacyjne były ograniczone, było to w samym centrum tak zwanej pandemii, a więc też były pewne ograniczenia związane z zapełnianiem sal, a mimo to mieliśmy podczas obrad naprawdę salę pękającą w szwach. Niektóre osoby nawet siedziały na podłodze, żeby wysłuchać prelekcji. Skoro tak, to postanowiłem, że będziemy się spotykać nadal i w tym roku jest już czwarta edycja tego spotkania. Tytuł wiodący brzmi Stan i perspektywy polskiej suwerenności.
Nie będę wszystkiego opowiadał, ale tak tylko w skrócie chciałem zasygnalizować Państwu takie najważniejsze panele i wystąpienia. Pierwszy będzie dotyczyć suwerenności narodowej. Przypomnę, że to się wszystko zaczyna o godzinie dziewiątej, szóstego września, w sobotę. A więc najpierw suwerenność narodowa. Tutaj między innymi głos zabierze pan profesor Adam Wielomski, również pan profesor Zbigniew Pańpuch z KUL-u. Następnie drugi panel, drugi zestaw takich dwóch wystąpień to jest suwerenność prawna i gospodarcza. Tutaj będzie z kolei pan profesor Witold Modzelewski i pan doktor Mirosław Gajer. Ten ostatni będzie mówił o takim temacie niezmiernie istotnym dla, dla nas wszystkich, dla całej gospodarki światowej, mianowicie o suwerenności w sektorze elektroenergetyki. Bo przecież jeśli nam prądu braknie, to wtedy już nic nie będziemy w stanie mogli zrobić. Później jest trzeci panel, Suwerenność pamięci i kultury. Tutaj między innymi głos zabierze profesor Włodzimierz Osadczy, będzie mówił o suwerenności pamięci. I ja będę mówił na temat suwerenności poprzez kulturę. Dalej już po obiedzie, a będzie możliwość zjedzenia czegoś w przerwie, jest ostatni panel Prawda i mit suwerenności. I tutaj między innymi pan doktor Paweł Momro wystąpi i pan redaktor Leszek Szymowski, który będzie mówił o zniewoleniu Polaków na drodze ekonomicznej. Czy można tego uniknąć? Dodam jeszcze, że te obrady będą też połączone z targami książki patriotycznej. Po raz pierwszy łączymy te dwa wydarzenia, więc będzie można przyjść, posłuchać różnych wystąpień, ale też spotkać się z autorami, zakupić książki. To wydarzenie jest już, bym powiedział, na, na coraz większą skalę. I jeszcze jedna rzecz, już tak zupełnie na zakończenie, właściwie po kongresie o godzinie siedemnastej będzie wystąpienie pani profesor Małgorzaty Grupy na temat Jedwabne w świetle współczesnych badań naukowych. I będzie można potem obejrzeć film dokumentalny dotyczący Jedwabnego.
To tak w największym skrócie. Organizatorem tego wydarzenia jest Stowarzyszenie Inicjatyw Naukowych. Proszę sobie wejść na stronę sin lublin kropka p l. Tam będzie można znaleźć program. A kto może, to zapraszam też do wsparcia finansowego jakąś drobną kwotą. Tam właśnie na stronie stowarzyszenia jest podany jego numer konta, jest też rzutka, tę zrzutkę można zobaczyć też na moim profilu facebookowym.
Ja już, ja już to pokazuję, panie profesorze. Oczywiście będziecie państwo mieli wszystkie linki do tych stron, o których wspomina pan profesor w opisie filmu pod, pod filmem. W obu wersjach, a tutaj widzicie państwo na stronie link do zakupu biletów. Rozumiem, że wejście jest płatne i prawda, link do zrzutki kropka p l.
Od razu, od razu poprawię panią, panią redaktor. Wejście jest bezpłatne, natomiast jest to jedna z opcji wsparcia, wsparcia tej inicjatywy.
Mhm. Rozumiem.
Po prostu daje kilka możliwości, dlatego że w ubiegłym roku była sytuacja taka, że na pewien czas zablokowano nam zrzutkę.
Rozumiem.
Potem ta zrzutka została odblokowana, ale ta blokada trwała chyba około dwóch tygodni. Więc żeby uniknąć takiej sytuacji, mamy trzy możliwości wsparcia tej inicjatywy. No i jeszcze na miejscu, jeśli ktoś dotrze i, i będzie chciał coś wrzucić do skarbonki, to też bardzo dziękujemy. To jest zawsze wydarzenie, które finansują jego uczestnicy. I, i dlatego możemy właśnie co roku takie kongresy organizować. Tylko zauważę, że na przykład w tym roku nie ma w Lublinie Marszu Równości, który odbywał się przez ostatnie parę lat. No, z tego prostego powodu nie ma, że pewnie jakaś fundacja nie otrzymała dofinansowania zza oceanu.
No tak.
I w ten sposób kończą się takie inicjatywy. My, my nie mamy żadnych dofinansowań z różnych dziwnych źródeł. Sami się finansujemy i dlatego trwamy na powierzchni, możemy się spotykać, rozmawiać, no i poznawać też, bo tutaj walory takich spotkań są różnorodne. Nawet był taki przypadek właśnie po tym pierwszym kongresie środowisk wolnościowych, że zawiązała się para małżeńska.
O, panie profesorze, panie profesorze, więc ja miałam zaszczyt i przyjemność uczestniczyć w drugiej edycji kongresu.
A więc i tak bywa.
No i muszę powiedzieć, że wtedy z Wrocławia do Lublina zmierzał absolutnie szalony pociąg, dlatego że na kolejnych stacjach dosiadali się uczestnicy tegoż kongresu i w pewnym sensie w pociągu, na korytarzu. No, odbyły się obrady, które były obradami poprzedzającymi, poprzedzającymi sam kongres. Ale proszę jeszcze sprecyzować, gdzie dokładnie potencjalni uczestnicy mają się kierować w Lublinie szóstego września.
Proszę Państwa, miejsce jest bardzo łatwo znaleźć. To jest ulica Marii Curie Skłodowskiej trzy w Lublinie. Tam mieści się Lubelski Dom Technika. To jest samo centrum miasta. Niedaleko Filharmonii, niedaleko Centrum Spotkania Kultur. Kto zna trochę Lublin, to wie, że, że to jest miejsce łatwe do znalezienia, a nawet jak ktoś nie zna, to, to z pewnością łatwo znajdzie. Tam jest dość duża sala, więc będą też stosunkowo dobre warunki do spotkań, do rozmów. No, każdy może sobie wybrać to, co go zainteresuje. Nie, nie trzeba być przez cały dzień, aczkolwiek ja zachęcam. Natomiast jeśli kogoś interesuje szczególnie jakiś temat, to, to może przyjść powiedzmy na dwie godziny, posłuchać. Tutaj też jest zarezerwowany czas na dyskusję, będzie można zadać pytanie, więc no, w różny sposób chcemy, żeby ci, którzy przyjdą, nie, nie żałowali tego czasu, żeby to był taki czas dobrze wykorzystany. A takich wydarzeń nie ma zbyt dużo. Ja przynajmniej jak tutaj obserwuję Lubelszczyznę, to, to widzę, że, że no prawie nie ma czegoś takiego, przynajmniej na, na takim poziomie akademickim. A więc potrzebujemy spotkań, które będą nas tak solidnie informować i formować, jednocześnie stwarzać możliwości budowania relacji.
Panie profesorze, no cóż, ja mogę pan, panu tylko pogratulować tej inicjatywy, tym bardziej, że ona już, prawda, przetrwała próbę czasu.
Ja się ostatnio bardzo interesowałam właśnie problematyką suwerenności, zwłaszcza we Francji, bo jak pan i państwo wiecie, ja tam spędziłam pół życia i to spędziłam, spędziłam je aktywnie. Nigdy nie, za, nie zaakceptowałam obywatelstwa francuskiego, ale to jest moja druga ojczyzna. I proszę państwa, we Francji to wygląda w ten sposób, że mamy tam trzy bardzo silne środowiska właśnie partii czy ruchów suweren, suwerennych, prawda? I to są naprawdę manifestacje, to się zaczęło w momencie pandemii, które gromadzą w największych francuskich miastach wielotysięczne tłumy. Czyli niewątpliwie, prawda, dzieje się bardzo dużo, ale kiedy redaktor jednego z wiodących kanałów niezależnych, odpowiednika w Realu dwadzieścia cztery, prawda, bo oni mają mniej więcej porównywalną publiczność w stosunku do w Realu, zanim zostało to po prostu skasowane przez system. No więc ten dziennikarz, zresztą z polskimi korzeniami, bo nazywa się Mike Borowski, on postanowił sprawdzić, na ile ta, prawda, niezależna, alternatywna bańka informacyjna jest dostępna dla szerszej populacji. Wyszedł na ulicę z mikrofonem, żeby przeprowadzić taką sondę uliczną. No i stwierdził, że no nic z tego, to znaczy przechodnie absolutnie nie kojarzą nawet nazwisk tych polityków francuskich, jak François Asselineau, no, którzy byli kandydatami na urząd prezydenta Francji i to w sposób powtarzalny. No i cóż, trzeba przyznać, że u nas w Polsce ta sytuacja, panie profesorze, jest o niebo lepsza. Bo przecież chociażby ostatnia kampania prezydencka pokazała, przepiękna zresztą, w, w wykonaniu Grzegorza Brauna, pokazała, no, jak, jak wielu młodych ludzi, no, w pewnym sensie sercem przyległo do tych ideałów, które były w tej kampanii przedstawiane, bądź przez Konfederację Korony Polskiej bądź przez Sławomira Mentzena. Także naprawdę warto, naprawdę jesteśmy świadkami no, pewnego procesu informacyjnego, poznawczego, no, który przybiera na sile jak kula śniegowa. A badania socjologiczne pokazują, że wystarczy, uwaga, trzy i pół procent opinii publicznej, która się zapoznaje z pewnymi informacjami właśnie o charakterze alternatywnym, o charakterze niepodległościowym, o charakterze suwer- zachowania suwerenności. I to już wystarczy, żeby nie tylko się obronić, ale żeby zacząć budować nowe jutro. Co pan o tym sądzi, panie profesorze?
Proszę Państwa, no przede wszystkim to chcę wszystkich zapewnić, że poza głównymi kanałami informacyjnymi jest życie i jest inny świat, jest rzeczywistość przede wszystkim, a nie fikcja medialna. To jest tak wygodnie żyć w fikcji medialnej, ale można się wtedy szybko zorientować, że no to jest jednak fikcja. Jeśli ktoś chce utrzymywać się w takiej bańce informacyjnej tworzonej przez potężne grupy interesu, no to jest jego problem. Natomiast jeśli chce dotrzeć do prawdy, to musi się trochę wysilić, musi poszukać właśnie na niezależnych kanałach, musi pojechać na jakieś wydarzenie, które nie jest finansowane z grantów rządowych czy jakichkolwiek innych. Musi poznać ludzi, którzy myślą nieco inaczej i wtedy dopiero zorientuje się, że można żyć w innym świecie, no po prostu w świecie prawdziwym. Ja się bardzo cieszę, że społeczeństwo się budzi. Zresztą chyba pani redaktor też będzie tutaj ze mną zgodna, że nie jest to tylko sytuacja właściwa dla Polski. W innych krajach jest podobnie. Ja w ostatnich latach trochę jeździłem za granicę przy okazji takich właśnie wydarzeń, że tak powiem, antysystemowych i, i wiem, że tam też są ludzie, którzy bardzo chcieliby, żeby żyć w wolności, nie, nie żyć w jakiejś medialnej bańce, czy nie, nie wybierać wciąż tych polityków, którzy w ogóle ich nie reprezentują. Więc y, oczywiście tutaj różne czynniki muszą jeszcze zadziałać, żeby sytuacja się zaczęła zmieniać, ale to, co obserwujemy w ostatnim czasie, chociażby od, od wyborów prezydenckich, no to jest taki już bardzo bardzo pozytywny prognostyk, że idzie nowe pokolenie, że przychodzą ludzie, którzy chcą budować swój świat według innych standardów niż dotychczas. I to jest właściwie już proces nieunikniony. Natomiast no, musimy wszystko robić, żeby on był coraz szybszy i żeby przekonywać też tych nieprzekonanych, bo, bo przekonanych to, to łatwo przekonać, tylko musimy pozyskiwać też ludzi czasem starszych, no, żyjących siłą rzeczy w tej bańce medialnej, bo, bo oni nie potrafią sobie poradzić z internetem. Ale właśnie po to są ta, tego typu spotkania, o których dzisiaj mówimy, żeby, żeby przyjść i dowiedzieć się czegoś nowego. Ja sam niejednokrotnie widziałem na takich spotkaniach starsze osoby, które nawiązywały kontakt z młodszymi i na przykład ci, ci młodsi im pokazywali, no jak tutaj w telefonie sobie coś odnaleźć, jak sobie jakąś aplikację założyć, jak gdzieś się zgłosić i tak dalej. No takie, bym powiedział, bardzo sympatyczne to, to były momenty, bo, bo widać było, że na, następuje to porozumienie międzypokoleniowe. I tym razem też, no, to jest oczywiście jednodniowe wydarzenie. Ktoś mógłby powiedzieć, że co to zmieni, że to przecież tylko taka kruszyna w tym korcu spraw do omówienia, do przedstawienia, ale przecież dobre i to. Jeśli zaczniemy mnożyć te drobne wydarzenia, to wtedy się okaże, że jest ich całkiem sporo i to w różny sposób do, do ludzi dociera. O to chodzi. Nie, nie jesteśmy na, nastawieni na jakiś jeden tubalny przekaz, ale, ale kontakt z ludźmi na różne sposoby, aby pozyskać jak najwięcej osób do nowego myślenia i działania. No, nowe myślenie to już jest nowe działanie, tak bym powiedział. Ja bym nawet nie, nie, nie oddzielał tej, tych dwóch aspektów.
Panie profesorze, ale ja się przyznam, że dla mnie dużym, dużym wydarzeniem był ten przyjazd do Lublina, do Lublina trzy lata temu i spotkanie. Spotkanie z konkretnymi ludźmi, którzy do tamtej pory widywali mnie tylko w okienku, a z tego naprawdę, z tego jednodniowego pobytu w Lublinie Po prostu wyniosłam dwie przyjaźnie długofalowe, bo to już trwa trzy lata i współpracujemy ze sobą i wymieniamy się, i wymieniamy się wzajemnie informacjami i to właśnie chciałabym podkreślić, ten wymiar spotkania. Oczywiście będą z tego wszystkiego nagrania, ale nic nie zastąpi dyskusji, nic nie zastąpi, prawda, no, osobistego rozpoznania się bojem przy okazji tego typu eventu. Panie profesorze, więc jeszcze raz z góry dziękuję i mam nadzieję, że to nie będzie ostatni kongres i że za rok, prawda, będzie bis repetita w wykonaniu naszego duetu i będziemy zapraszać na szósty, szóste z kolei spotkanie. Dziękuję serdecznie. Czy chciałby pan jakoś skonkludować ten nasz dzisiejszy przekaz?
Proszę Państwa, myśmy tutaj tylko zrobili taką medialną zajawkę tego, co ma wydarzyć się w Lublinie szóstego września w budynku przy ulicy Skłodowskiej trzy w Lubelskim Domu Technika. Trzeba być, trzeba obserwować to też potem w mediach, bo będą transmisje, ale wiadomo, że czasem dotrzeć do tych transmisji nie jest łatwo. Później na, na stronie Stowarzyszenia Inicjatyw Naukowych będzie można na pewno y, y, pooglądać y, te wykłady. Ale tak jak tutaj pani redaktor podkreśla, nic nie zastąpi spotkań indywidualnych, tej atmosfery, która takim wydarzeniom towarzyszy, tego, że, że można człowieka zobaczyć, że można z nim porozmawiać. Tam będą różni ludzie, tacy, których znamy trochę z mediów, które są osobami publicznymi i, i takie może mniej znane, ale też mające sporo do powiedzenia. I właśnie o to chodzi, żeby, żeby tych ludzi spotkać. Już nie mówię o tym, że, że książkę kupić, jeśli ktoś zapragnie, bo to jest też takie wyjątkowe miejsce na, na zakup książek, które nie, nie tak łatwo trafiają do księgarni i bibliotek. A więc mam nadzieję, że się zobaczymy, że to też zaowocuje jakimiś nowymi pomysłami, działaniami, kontaktami, że to nie będzie czas stracony. No, ja gdybym miał takie poczucie, że, że to nic nie daje, to przecież bym się nie, nie rzucał już po raz piąty na organizację tego wydarzenia. Od kuchni to, to jest taki, taki dość Trudny etap do przebycia, bo, bo trzeba ludzi zebrać, zaprosić, zaproponować coś, czekać na odpowiedzi, rozmawiać. No, ja jako organizator już wcześniej wielu konferencji wiem, jak to wygląda, ale, ale kiedy przychodzi jednak ten ostatni moment i kiedy to wszystko zaczyna funkcjonować, kiedy ludzie przychodzą, to widać, że było warto. A więc zapraszam w tym roku.
Do zobaczenia.
Nie wiadomo, co będzie za rok. Proszę Państwa, proszę korzystać z okazji, bo czasy są ciekawe, a więc niepewne. Korzystajmy z chwili.
No tak, ale to jest właśnie, tego typu spotkania są właśnie najlepszym przygotowaniem do tego, żeby i tym trudnym czasom stawić czoła. Proszę Państwa, dziękuję serdecznie i mnie już nie stać zdrowotnie na to, żeby ponownie wsiąść do tego pociągu z Wrocławia do Lublina, ale będę śledzić obrady na zarejestrowanych kanałach, audycjach i kanałach. Dziękuję Państwu serdecznie. Moim i Państwa gościem był profesor Ryszard Zajączkowski z K U L-u w Lublinie. Dziękuję bardzo i do usłyszenia niebawem.
Dziękuję uprzejmie.